E, Powiedziałeś przed tym meczem, że wyjściowa jedenastka na mecz ze Słowacją to będzie wyjściowa jedenastka na, na mecz z Grecją, a zmieniasz zdanie, jako że się w tej jedenastce nie znalazłeś? Czy...
Nie, nie zmieniam zdania, bo chyba trener e, no, przygotował sobie w głowie już tą jedenastkę, także e, dwa mecze e, praktycznie minęły sparingowe i myślę, że ten był najważniejszy. Także no, ma pewnie jeszcze jakieś wnioski do, e, no, do wyciągnięcia, ale generalnie myślę, że ta co jedenastka co wyszła, to tak, tak jak powiedziałem, e, to możliwe, że wyjdzie w meczu z Grecją.
Dzisiaj yy, od momentu, kiedy pojawiłeś się na boisku, troszkę trener Smuda tak z wysokości trybuny wyglądał, pokrzykiwał na ciebie i na Adriana Mierzejewskiego. Ciebie deprymują takie u- uwagi trenera, czy w ogóle nie, nie słyszysz tego, będąc na murawie?
To znaczy ja się nie przejmuję tym, e, bo każdy trener jakoś inaczej reaguje na, e, no, na grę, na boisku, na zawodnika, więc e, nie obchodzi mnie to w ogóle.
A co to były za uwagi, tak już konkretnie mówiąc?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo nie słyszałem, także...
A jak, a jak ocenisz swój występ w roli kapitana?
Znaczy, <laughs> ocenię swój występ. Już robiłem to kilkakrotnie, więc e, z, gdzie, gdy, gdy Kuba się zmienia, więc e, nic szczególnego takiego. No, e, zagrałem, zagrałem tak jak normalnie, nie, ta opaska jakoś, nie wiem, nie, nie, nie podwyższa mojego jakoś, jakoś tego mojego poziomu.
Jak to wyglądało z ławki, jak to wyglądało z boiska, bo my mieliśmy wrażenie, że strasznie ostro e, grają Słowacy, za ostro jak na drużynę, która za chwilę ma zagrać na Euro dwa tysiące dwanaście.
To znaczy ja myślę, że oni są w trakcie budowy i, i na pewno chłopacy ze Słowacji chcieli się pokazać też na swojemu nowemu selekcjonerowi, więc wydaje mi się dlatego, z tego to wynikało.
Ale, ale was to nie, nie, nie wkurzało?
Znaczy to jest mecz, to jest mecz piłki nożnej, więc każdy wychodzi z różnym nastawieniem. Niektórzy grają od początku ostro, więc normalne.
W pierwszej połowie gra wyglądała e, dużo lepiej niż w drugiej. Stworzy, stworzyliście sobie, znaczy koledzy twoi stworzyli sobie kilka naprawdę do, dogodnych sytuacji.
Hmm?
To też taki było, mm, twoim zdaniem widać z ławki rezerwowych efekt e, większej świeżości. Dzisiaj jednak mimo wszystko?
To znaczy, ja myślę, że tam świe- ta świeżość się przyjdzie, bo mamy teraz e, dni wolne, więc wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze będziemy świeżsi w meczu. Myślę, że z Andorą jeszcze e, no, będziemy lepiej wyglądali.
Jakbyś ocenił grę Polańskiego, Murawskiego, czyli twoich konkurentów?
Trener niech ocenia grę, ja nie muszę ich oceniać.
To jeszcze powiedz, co w tej sytuacji miałeś na dwa zero w zasadzie piłkę meczową.
Mhm. Znaczy spadła mi idealnie piłka, e, chciałem generalnie włożyć ją pod poprzeczkę. E, mogłem tylko powiedzieć dzień dobry, zamknąć oczy i, e, no i skierować piłkę. No chciałem pod poprzeczkę i, i nie wyszło.